Siemaneczko, z tej strony Pattje. W dzisiejszym odcinku będziemy otwierać kalendarz adwentowy Hot Wheels. Zrobiłam rekonesans w internecie i w Polsce możemy kalendarz kupić w cenie od 80 zł do 110. W kalendarzu mamy 24 okienka, w tym 8 aut, a reszta to są dodatki. Jestem mega ciekawa, czym są te dodatki, jak one wyglądają, co to dokładnie jest, ponieważ jak wiecie, jak mnie znacie i oglądacie moje odcinki, to wiecie, że nie lubię spoilerów, więc tak samo nie sprawdzałam na odwrocie, nie szukałam w internecie, więc nie wiem, co znajduje się w pozostałych okienkach, oprócz aut, więc jestem mega ciekawa, tak jak wy, więc sprawdzimy to wspólnie. Tym samym zacznijmy otwierankę, ale zanim to, to koniecznie kliknijcie ikonkę suba, dzwoneczka oraz łapkę w górę, by być na bieżąco z każdym odcinkiem i nie przegapić żadnej premiery. A przede wszystkim te łapki oraz subiki pomogą mi w rozwoju mojego kanału i będę mogła dostarczać wam jeszcze więcej lepszego kontentu, więc do dzieła i dzięki! Kochani, tak oto prezentuje się nasz kalendarz Hot Wheels. Znajduje się na nim miasteczko świąteczne. Mamy przez całe miasteczko przeprowadzony tor Hot Wheels, ten klasyczny, pomarańczowy z bandami. Tutaj mamy główne białe autko, w którym śmiga nasz święty Mikołaj wraz z prezentami, a tuż za nim ścigają go pozostałe fury. Słuchajcie, kalendarz jest bardzo tematyczny i bardzo w kolorach Hot Wheelsa, więc słuchajcie, nie ma co dłużej zwlekać, zabieramy się za otwieranie. Okej, tutaj mamy taką klapę. I o kurczę, to do góry nogami jest. Dobra, słuchajcie, tutaj mamy nasz kalendarz adwentowy, kolejne miasteczko. Tutaj jesteśmy w samym centrum wioski Świętego Mikołaja i jest ona na maksa zmotoryzowana. Na pierwszym planie mamy zakład detailingowy. Podjeżdża pod niego Mikołaj swoimi saniami z reniferami, ale te sanie to tak naprawdę podczepiony Hot Wheels. Nie no, mega. Tutaj mamy garaż, w którym są tuningowane auta. No i podejrzewam, że to są Yeti mechanicy. I słuchajcie, mamy tutaj taki sam zabieg jak w Barbie Color Reveal, że mamy tematyczną podstawkę, w której możemy umieszczać nasze akcesoria i jednocześnie z niej korzystać, ponieważ jest to sam tor. Mega, zobaczcie. Słuchajcie, jest to na maksa dorobione, więc już nie mogę się doczekać, aż zaczniemy to otwierać. Lecimy z pierwszym okienkiem. Dobra, i tutaj też będzie niezły fan z poszukiwania okienek, ponieważ mamy naprawdę wieloelementowe miasteczko. Dobra, i gdzie jest nasza jedyneczka? O kurcze, jeszcze tego pewnie nie widzicie, ale to nie są zwykłe kwadraciki, tylko to są takie na maksa friki kształty. Mamy tutaj przy reniferach, w zasadzie na reniferach. A, dobra, już się rozerwało okienko. Ja cię kręcę! Srebrny Hot Wheels! Ale dopieszczona fura, cała w chromie. Zobaczcie z bliska. I ma nawet pomarańczowe alusy. Nie no, mega. Jeszcze żeby one świeciły w ciemności, to już by w ogóle totalnie rozwaliły system. Słuchajcie, lecimy dalej. I dwójeczka, dwójeczka. Tu jest 4, 5, 2. Okej, mamy 2. Muszę się przyjrzeć, gdzie tutaj wbić palec, ponieważ tak jak wam wspomniałam, naprawdę są to dziwne kształty. O nie, nie. I to jest słabe, że ten kalendarz jest bardzo cieniutki. No i się nam rozwala. Dobra, więc ciężko jest go ładnie otworzyć, ale jeszcze nie widziałam, żeby któryś z kalendarzy miał tekturową podstawkę, w której są rzeczy. Uuu, i tutaj mamy czapkę Mikołaja do autka.
Ale oczywiście co do dodatków, to później obejrzymy je z bliska. Lecimy dalej. Okienko numer 3. I trójeczka. Okej, jest tutaj. Staram się tak ładnie otworzyć ten kalendarz. No dobra, dobra. O kurczę, mamy Yeti, naszego mechanika. To jest, myślę, że ten stworek. No, chociaż tak, no nie postarali się, jeżeli chodzi o kolory. Nawet jego ząb jest w kolorze futra. I trochę ma creepy oczy, same białka. No dobra, lecimy dalej. Mamy kolejną furę! Kochani, więc tak oto prezentuje się auto z bliska. Mamy panoramiczny dach, wręcz cały jest przeszklony, cała góra. Kształtem bardzo zbliżona fura do Lambo. No i tak oto to wygląda. Mamy żółte alusy. No nie, i tutaj mamy zastosowany taki myczek odwrotny, a mianowicie mamy plastikowe podwozie, a metalowe nadwozie, ale tylko ten pomarańczowy element. No dziwne, dziwne, naprawdę. Te auta są tak, no niedorobione moim zdaniem. Powinny być całe metalowe i podwozie i nadwozie, no a tutaj widzę, że jest cięcie kosztów. Jedynie co akceptuję w Hot Wheelsach to plastikowe kółka. A tutaj to mamy za dużo tego plastiku. I nasza piąteczka. Dobra, tutaj jest. Okej. To są pozy! Ja cię kręcę. Później je przymocujemy do fury. I szósteczka. Dobra, tutaj jest coś długiego. Mam nadzieję, że to będzie autko. Oj tak. Oj tak. Trochę kolorystycznie podobne do poprzedniego. Szkoda, że nie są one tak dociążone jak inne Hot Wheelsy. Takie może ciut lepsze. Mają bardzo dużo plastiku w sobie i to jest troszeczkę słabe. I wydaje mi się, że może to być nawet policja, bo na górze ma koguty. Spójrzcie. Dobra, lecimy dalej. Siódemeczka. I siódemka je... Nie, to 17.
15 minutes later.
No, ciężka sprawa. O, to nie, tego nie chcemy. To skądś wypadło. A może my otworzyliśmy siódemkę? Nie, nie, tu jest. Dobra, siódemka. I to jest nasz mechanik. Okej. Co to jest? <gasps> To jest renifer! O kurczę. A, nie no, jaki chamski plastik. Kurczę, kurczę, no. No zawiodłam się. Nawet z farbką się nie popisali, no spójrzcie. No spójrzcie, jaki niudziak. Beznadzieja. Jeszcze takie ostre kanty, takie naprawdę, taki totalny odlew. W ogóle nie jest wypolerowany. No spójrzcie, to takie nogi plastikowe, tak chamsko plastikowe. Nie, naprawdę, jestem zawiedziona. Zero kolorów, bida. Nawet oczy nie są zaznaczone na czarno. No ale przynajmniej stoi, nie przewraca się, to tyle jest dobre. No ale dobra, słabizna. Ósemeczka. 8, 8, 8, 9, 8. Dobra, jakieś małe okienko, więc pewnie będzie to dodatek i jest to drugi renifer. No, jeden do jednego, jeżeli chodzi o moją opinię, to taka sama jest jak przy poprzednim. Ten jest po prostu delikatnie ciemniejszy. Możemy sobie je porównać. Czy on jest grubszy? Zobaczcie z bliska. Nie wysilili się co do tych reniferów. 9. Dobra, mamy dosyć duże okienko i są to sanie z miejscem na renifery, czyli to są dokładnie te sanie, które ciągną Mikołaja. I to, co jest fajne, to że mają po bokach wygrawerowany napis Hot Wheels. Spójrzcie.
Mega. Ale tak to są po prostu plastikowe. I tyle. Lecimy dalej. Dziesiąteczka. O, tutaj, dobra. I mam nadzieję, że będzie to fura, bo jest taki kształt okienka. Okej, i mamy naszego Hot Wheelsa <gasps> ze spoilerem. Okej. I to do tego będziemy przyczepiać czapkę. Oj, spójrzcie. Tutaj kolorystyka jest naprawdę zarąbista. Szybko. No tak to wam powiem, że jest on lekki, plastikowy. No widać, że ten metal rwie się na tor. No dobra, słuchajcie, to już w takim razie nie będę przedłużała. Lecimy z kolejnym okienkiem. I jedenasteczka. Tutaj mamy jakiś dodatek, bo jest małe okienko. Okej, już je nawet wyciągnęłam. Okej, i są to gąsienice. Patrzcie, żeby łatwiej jeździć po górach. Lecimy dalej. 12. O, 12 i 13 mamy obok siebie, więc super, gitara. Nie będzie problemu. Auto i to jeszcze takie dziewczyńskie. Jocie, ale super. Wow. Metaliczny różowy. Mega. Lecimy dalej. 13 mamy na górze od razu. I jaki to będzie dodatek? O, czy są to rogi reniferów? Nie, to jest ciastko. Ale co ja mam z tym ciastkiem zrobić? Pod koła mam rzucić dla fury, jako, nie wiem, przeszkodę? Ma skakać przez tego piernika? Nie wiem. Po prostu mamy piernika, który również jest totalnym nudziakiem. Oj, bez żadnych dodatków kolorystycznych, nic. Ani czarne oczy, ani czarne guziki, ani czerwona kokardka, no totalnie nic. Wszystko jest brązowe w jednym kolorze. Zobaczcie z bliska. 14. O, tutaj mamy. I jest to kolejny dodatek. I cóż to jest? Pług? Chyba mamy pług. Spójrzcie. Na pewno. 15. Okej, i mamy na samym środku. To jest chyba największe okienko. I ja cię kręcę. Już nie mogę się doczekać, co przygotowali nam w 24. O nie, zablokował mi się pazur. Dobra, otwieramy, otwieramy. O, są sanie! O kurcze, o kurcze. Jeju, te sanie są lepiej dorobione niż niejedno auto w tym kalendarzu. Spójrzcie, mamy drewienko, które ma taką powłoczkę właśnie ale drewnianą, nierówną, chropowatą. Na tym drewienku mamy napis Hot Wheels, a zresztą słuchajcie, co ja się tutaj wam rozgaduję? Przyjrzyjmy się temu z bliska. Nie no, sanie na maksa mi się podobają. Uważam, że są one lepiej dorobione niż niejedno auto z tego kalendarza adwentowego, ale to tylko pod tym względem, że no to jest coś nowego i nietuzinkowego i jest to najlepszy dodatek wśród wszystkich, jakie do tej pory otworzyliśmy. No słuchajcie, sanie na kółkach, no mega. A więc tak, mamy tutaj przeźroczyste kółeczka, zielone płozy i ala drewniane nadwozie, o ile można tak powiedzieć, że nawet jest takie chropowate i wygląda to jak drewienko. No i słuchajcie, napis Hot Wheels, sygnatura, więc super. Ale to, co jest fajne, to to, że rozstaw osi jest taki, że możemy spokojnie te sanie wrzucić na tor, więc no fajnie, fajnie. 16. Okej, i szesnastkę mamy tutaj. Co tu będzie? Okej, jest to kolejna fura w zarąbistych kolorach. Create art. No zdecydowanie. Artystyczna fura. Mega, mega, mega. I ma jeszcze takie żarówiaste opony i dodatki. I w środku ma pomarańczową skórę. Patrzcie.
Tak naprawdę wszystko jest pomarańczowe, nie oszukujmy się, nie postarali się, żeby jakoś wyszczególnić te detale. No cóż. No i tutaj też jednak ta fura jest cała plastikowa. Jedynie podwozie dali metalowe dla zasady. Słuchajcie, kochani, nie żebym była gołosłowna i że tak ciągle się czepiam tych plastikowych Hot Wheelsów, ale akurat mam przy sobie Hot Wheelsy z serii Fun Park i są one całe metalowe i one muszą być metalowe i dociążone, tak jak mówiłam na początku odcinka, żeby one śmigały nam po torze. No a co nam z takiego plasticzku? No nic, no po prostu nie przejedzie nam całej traski, zatrzyma się w połowie, więc muszą być całe metalowe. A tutaj tylko i wyłącznie mamy podwozie metalowe, a góra jest plastikowa. Tutaj mamy i podwozie, i nadwozie metalowe. Na dwa, słuchajcie, ja się znam też trochę na Hot Wheelsach. To moje dzieciństwo, tak. Ja mam brata. I tym miłym akcentem przechodzimy do okienka 17. I tutaj mamy również duże okienko. Czy to będą drugie sanie? A może Święty Mikołaj? Okej, dobra. Już widzę, że coraz bardziej nam się rwie ten kalendarz. O jacie, to jest chopa! Zrobiona ze śniegu! Mega! No ale takie wiecie. Jest to, że no postawimy, przejedziemy się autem, ale podejrzewam, że jest to taki cieniutki plastik, że tym autem to możemy jeszcze przesunąć tą rampę do przodu. Jest ona na maksa cieniutka. Zobaczcie z bliska. Next. 18, kochani, tu mamy malutkie okienko, jakiś dodatek, ale co jest super, że wielkimi krokami zbliżamy się do świąt Bożego Narodzenia, więc myślę, że będą coraz lepsze dodatki. A, nie rozrywaj się. No niestety. Co to jest? Talerz? Happy Holidays. No to jest opona, ale co to jest? Bardziej to wygląda, że to niby jest Hot Wheelsowy talerz, czy to jest rzeczywiście taka ozdoba opona, albo może to jest ozdoba na ścianę w garażu, w salonie detailingowym. Nie wiem, dajcie znać w komentarzu, co wy byście z tym zrobili. 19. I tu ponownie mamy malutkie okienko. Co tutaj? Bałwan! Dobra, no słuchajcie, jak chcą, to potrafią zrobić inny kolor elementów postaci. No i mamy tutaj bałwana z zielonymi dodatkami. Łapki ma jak Lego. A czy one się ruszają? Nie, nie ruszają się. Dobra, next 20. O, fura! Ale nieładnie się otwiera. Dobra, no spoko, spoko wygląda. Mega futurystyczna fura. Spójrzcie. A zresztą prawie wszystkie Hot Wheelsy są futurystyczne. 21. I tu mamy drzwi, więc je otwieramy. O nie. <gasps> Ja wiem. To jest element na bombkę. W sensie dzięki temu możemy zrobić bombkę z Hot Wheelsa. Tutaj wkładamy naszą furę, te trzymadełko, i to zahaczamy na choinkę i mamy bombkę Hot Wheelsową. Później sobie sprawdzimy. I 22. Dobra, otwieramy. Uuu, prezent! No, prezent. Ciekawe, czy się otwiera tak jak w Barbie. Sprawdzimy. Chyba raczej nie, bo tak dziwnie jest zrobiony. Nie, nie otwiera się. Po prostu mamy prezent. Ja Nie wiem, czy bym była zadowolona z prezentu, kupując kalendarz adwentowy Hot Wheelsowy. No bardziej bym się nastawiała i w sumie byłam nastawiona na fury i dodatki do fur. Takie, które będę mogła wykorzystać przy tych furach. Jak na przykład hopa. Już nawet płozy, które robiły sanie z tego auta, moim zdaniem są lepsze niż ten prezent, no bo co ja zrobię z tym prezentem? Po prostu go postawię. Albo, słuchajcie, to może być przeszkoda, przez którą będziemy skakać. No dobra, to już jest jakiś pomysł. Tak samo ten ciastek, tak jak już mówiłam na początku, może być tą przeszkodą. No dobra, dobra. No spoko, takie świąteczne dodatki przeszkody. Okej. I słuchajcie, 23 jest to już przedostatni dzień i jutro mamy Boże Narodzenie. Okej, i co tutaj jest? Bo mamy dosyć duże okienko. Uuu, choinka! No dobra, po prostu jest to taki dodatek, ogólnie ładna, ładna choineczka. Jest to po prostu taki dodatek do naszego toru, żeby go ozdobić albo po prostu przeszkoda. Jak kogo fantazja poniesie. I 24! Słuchajcie, ja od 24 oczekuję czegoś na maksa świetnego albo po prostu fury. Na kształt tego okienka podejrzewam, że będzie to Hot Wheels. Dobra, otwieramy. Okej, i mamy autko, tylko niech wyjdzie. Uuu, kurde, mamy kabriolet. Spójrzcie. Okej, kochani, jako że już mamy wszystkie otwarte okienka, to zejdźmy na dół i przyjrzyjmy się naszym łupom. I jeszcze, kochani, wam coś pokażę, co jest mega super, mega ułatwienie i taki fajny dodatek. To mianowicie, jak otwieramy ten kalendarz, go odwracamy, to na odwrocie mamy taką podstawkę. Rozkładamy ją sobie i słuchajcie, nasz kalendarz przez cały grudzień sobie tak stoi, chilluje, a my otwieramy okienka i korzystamy z toru. No słuchajcie, mega fajny dodatek, naprawdę. Kochani, tak prezentują się nasze łupy i nasza wioska Hot Wheelsowa na maksa zmotoryzowana. Słuchajcie, nie no, bardzo mi to się podoba. Ogólnie każde autko ma jakiś dodatek. Tutaj mamy bombeczkę i tak to właśnie wygląda. Następnie auto jako pług. I słuchajcie, to jest ruchome, więc fajnie. Tutaj mamy furę z czapką mikołajową. Super, mega świątecznie. Hot Wheels z płozami. Też kolorystycznie pasuje, więc spoko. Nie no, słuchajcie, to jest na maksa wykręcone, a mianowicie to jest cabrio świętego Mikołaja z reniferami. Właśnie to jest ta furka, która jest na tle. Mega. Następnie autko z gąsienicami na górskie podróże oraz autko w formie sań. Słuchajcie, te sanie też mają kółka, więc no świetnie. I możemy śmignąć tymi saniami na torze, więc mega. No i oczywiście nasze dodatki, które już sobie rozłożyłam. Aha, no i słuchajcie, jeszcze mamy jedno autko, które nie ma dodatku w postaci takiego przyczepialnego, tylko ma dodatek w formie hopy. No i słuchajcie, ja już sobie rozstawiłam naszą wioskę i tak oto ona wygląda, więc mega mi się podoba. Jest bardzo świątecznie, bardzo Hot Wheelsowo, więc super. Bardzo fajnie, że jest ta mata, ona naprawdę wszystko dopełnia. Kochani, podsumowując, to jest tutaj dla mnie za mało aut jak na kalendarz adwentowy. Na 24 okienka jest tylko 8 fur. No, To jest malutko. 2. Te auta są naprawdę słabej jakości, ponieważ są one plastikowe i tylko jeden element jest metalowy. Przez to będą wolniej śmigały na torze, bo będą mniej dociążone niż te bardziej dorobione całe metalowe fury. 3. Ten kalendarz kosztuje około 100 zł. No jest to coś innego. Za 100 zł uważam, że można kupić o wiele lepsze fury. Tutaj mamy też bardzo dużo dodatków, które są no zbędne i niezbędne. To jest po prostu taka wersja limitowana, świąteczna, z takimi też świątecznymi akcentami, jak na przykład prezenty czy ciastek, które możemy po prostu wykorzystać jako przeszkody na torze, więc zależy, kto czego szuka. Jest to po prostu taki fan, więc uważam, że jak za 100 zł ktoś by chciał taką edycję limitowaną, świąteczną z dodatkami, no to super. Jeżeli ktoś jest bardziej nastawiony na fury, no to polecam kupić oddzielnie zestaw aut niż ten kalendarz. A wy koniecznie napiszcie w komentarzu, co o nim sądzicie. Czy podoba wam się taki zestaw świąteczny z dodatkami, czy raczej jesteście nastawieni na konkretne fury i wolicie kupić za tą cenę oddzielny zestaw? Dajcie znać w komentarzu. Tym samym bardzo dziękuję za dzisiejszy odcinek. Będzie mi bardzo miło, jeżeli polajkujecie, skomentujecie, dacie suba, udostępnicie filmik znajomym, żeby hulał po internecie. To bardzo pomaga w rozwoju mojego kanału. Koniecznie zajrzyjcie na Instagrama, tam się bardzo dużo dzieje. Codziennie wpadają rolki, więc jeżeli podobają wam się materiały na moim kanale na YouTube, to również spodobają wam się na Instagramie, więc kochani, do zobaczenia na Instagramie oraz w kolejnym odcinku. Piąteczka!